Wchodzę i staram się dać od siebie jak najwięcej, bo chłopaki przez 70 minut zasuwają, no i ja muszę to samo wejść i ja muszę być tym tak naprawdę dowodzącym, bo oni już mają mniej sił, ja muszę dać siebie wszystko i strzelać jak najwięcej bramek, bo ja jestem z tego rozliczany jako napastnik. Staram się patrzeć pod względem, co będzie, kiedy będę na boisku, dostanę piłkę na głowę i wtedy będę kończył ją i wtedy po świadomości, kiedy wchodzę, już się to najczęściej udaje. W głębi serca jestem wkurzony, że nie wychodzę od tej pierwszej minuty, ale chodzi o to, że ja teraz wychodzę na to boisko, muszę to przenieść i tutaj muszę pokazać, że ja zasługuję na granie. Akurat więcej bramek trafiałem, kiedy wchodziłem z ławki. Ciężko, ciężko powiedzieć, dlaczego tak się dzieje. Ja mogę powiedzieć, że ja się czuję dlatego, że wiem, że mam więcej sił i ja to wykorzystuję na boisku. Miałem w meczach jeszcze innych dużo sytuacji, gdzie mogłem strzelić. Ja grałem od pierwszych minut, nie strzelałem. Wiem o tym, że dzisiaj mógłbym mieć spokojnie o wiele więcej bramek, o te 4 spokojnie. Wtedy by już może nie było aż tak, że Joker. Niespodzianki na pewno jakieś będą, ale nastawiamy się tak jak na każdą inną drużynę. Piast jest liderem, przyjeżdża tutaj, ale to jest tak jak mówię, zobaczymy, jak oni przepracowali rundę. My bardzo dobrze, wydaje mi się, że zimę przepracowaliśmy. Nogi teraz doszły do siebie i czujemy się, wydaje mi się, że bardzo dobrze i w sobotę na pewno nie odpuścimy, będziemy chcieli wygrać. Wiadomo, każdy zawodnik liczy na to, że wyjdzie od pierwszej minuty i będzie 90 minut grał. Nieraz się zdarza w meczu, że tak jak mówię, że gram te 20 i sędzia gwizdże, mówię już koniec, bo chciałbym jeszcze więcej.